Czy zdarzyło ci się kiedyś poczuć tę specyficzną, niemal zakazaną ulgę, gdy ktoś w ostatniej chwili odwołał spotkanie? Ten moment, w którym telefon zawibrował, a ty, zamiast rozczarowania, poczułeś, jak twoje ramiona opadają, jak płuca wreszcie napełniają się powietrzem, a w głowie pojawia się ta cicha, błoga myśl. Wreszcie jestem wolny. Wreszcie mogę po prostu być. To uczucie, o którym rzadko mówimy głośno, bo społeczeństwo w swojej nieskończonej mądrości nauczyło nas, że bycie samemu jest czymś podejrzanym, czymś, co należy naprawić, jak pękniętą rurę czy zepsuty zegar. Żyjemy w kulturze, która fetyszyzuje ekstrawersję, która karmi nas obrazami nieustannego bycia w grupie, głośnego śmiechu przy stole zastawionym jedzeniem, ciągłej wymiany słów, które często nie znaczą absolutnie nic. I kiedy nagle orientujesz się, że wolisz zostać w domu, wolisz ciszę własnego pokoju od hałasu baru, wolisz towarzystwo własnych myśli od paplaniny o pogodzie i polityce, pierwszą reakcją jest często lęk. Myślisz sobie, że coś jest nie tak. Zastanawiasz się, czy popadasz w depresję, czy stajesz się aspołeczny, czy może tracisz umiejętność życia wśród ludzi. Ale pozwól, że zadam ci pytanie, które może zmienić wszystko. A co, jeśli to wcale nie jest choroba? Co jeśli ta potrzeba samotności, to pragnienie wycofania się do własnej jaskini, nie jest oznaką twojego upadku, ale pierwszym, najpotężniejszym sygnałem twojego przebudzenia? Spójrzmy na to głębiej, o wiele głębiej niż zazwyczaj mamy odwagę patrzeć. Przez większość życia, powiedzmy przez pierwsze 20 lub 30 lat,
Jesteś programowany. Jesteś uczony, że twoja wartość zależy od tego, jak bardzo jesteś lubiany, ile masz kontaktów, jak sprawnie poruszasz się w tej skomplikowanej sieci społecznych zależności. Uczysz się grać. To jest słowo klucz. Gra. Społeczeństwo to w dużej mierze teatr, w którym wszyscy zgodziliśmy się udawać, że wiemy, co robimy i że to wszystko ma jakiś głęboki, ostateczny sens. Zakładasz maskę rano, tuż przed wyjściem z domu. Tę maskę, która się uśmiecha, która potakuje, która pyta, co słychać, choć w głębi duszy odpowiedź wcale cię nie interesuje. I ta gra, choć bywa przyjemna, jest niesamowicie wyczerpująca. Wymaga ogromnych nakładów energii, aby utrzymać tę iluzję spójnej osobowości, którą prezentujesz światu. Musisz pamiętać, kim powinieneś być w oczach szefa,
kim w oczach partnera, a kim w oczach przyjaciół. To ciągła żonglerka tożsamościami. I nagle, pewnego dnia, czujesz zmęczenie. Nie fizyczne zmęczenie po biegu czy pracy, ale zmęczenie duszy. Zmęczenie byciem aktorem w sztuce, której scenariusza nigdy nie napisałeś i której reżysera nawet nie lubisz.
Kiedy zaczynasz lubić być sam, to znak, że twoja wewnętrzna istota, to, co w tobie najbardziej prawdziwe i surowe, zaczyna przebijać się przez warstwy społecznego betonu. Zaczynasz dostrzegać, że większość interakcji międzyludzkich to nic innego jak wzajemne podtrzymywanie swoich ego. Ludzie spotykają się często nie po to, by się połączyć, ale by uciec od siebie samych. Boją się ciszy. Zauważyłeś to? Kiedy w rozmowie zapada cisza na więcej niż 4 sekundy,
Ktoś wpada w panikę i musi ją czymś wypełnić. Czymkolwiek, byle tylko nie słyszeć echa własnej pustki. Ale ty zaczynasz dostrzegać, że ta pustka nie jest wcale pusta. Zaczynasz rozumieć, że hałas świata jest tylko zasłoną dymną, która odwraca uwagę od tego, co naprawdę istotne. Twoje pragnienie samotności jest w istocie pragnieniem prawdy. Jest to moment, w którym przestajesz być uzależniony od zewnętrznego potwierdzenia swojego istnienia. Większość ludzi potrzebuje innych, by ci inni powiedzieli im: tak, istniejesz, jesteś w porządku, widzę cię. Są jak lustra, które muszą się w sobie przeglądać, by upewnić się, że mają odbicie. Ty natomiast zaczynasz odkrywać, że źródło światła jest w tobie. Nie potrzebujesz już lustra, by wiedzieć, że jesteś. To jest fundamentalna zmiana paradygmatu. To przejście od bycia żebrakiem, który prosi o uwagę i akceptację, do bycia cesarzem własnego wewnętrznego królestwa. Wyobraź sobie wodę w stawie. Jeśli ciągle ją mieszasz, jeśli wrzucasz do niej kamienie, woda jest mętna. Nie widzisz dna, nie widzisz ryb, nie widzisz odbicia nieba. Społeczne życie w swoim nadmiarze jest właśnie takim ciągłym mąceniem wody. Bieganina, plotki, dramaty, powierzchowne emocje – to wszystko sprawia, że twoja percepcja jest zamulona. Kiedy wybierasz samotność, kiedy zamykasz drzwi i siadasz w fotelu, pozwalasz, by ten muł opadł na dno. I co się wtedy dzieje? Woda staje się przejrzysta. Zaczynasz widzieć rzeczy takimi, jakimi są naprawdę, a nie takimi, jakimi inni chcą, żebyś je widział.
To dlatego samotność bywa przerażająca dla tych, którzy żyją w iluzji, bo w ciszy kłamstwa stają się nie do zniesienia głośne. Jeśli okłamujesz samego siebie co do swojego życia, związku czy pracy, samotność ci to wykrzyczy prosto w twarz. Ale jeśli jesteś gotów naprawdę, samotność staje się twoim największym nauczycielem i uzdrowicielem. Zaczynasz dostrzegać, że nie jesteś oddzielony od świata, kiedy jesteś sam.
Paradoksalnie, to właśnie w tłumie czujemy się najbardziej odizolowani, bo jesteśmy otoczeni ciałami, ale odcięci od dusz. W samotności, w głębokiej kontemplacji czy po prostu w spokojnym piciu herbaty odzyskujesz połączenie z czymś znacznie większym. Z naturą, z wszechświatem, z rytmem życia, który płynie pod powierzchnią słów. Pomyśl o tym przez chwilę jak o micie, który nam sprzedano. Micie o tym, że człowiek jest tylko połową, która musi znaleźć drugą połowę albo grupę, by stać się całością. To jest kłamstwo, które napędza konsumpcję i lęk. Kiedy zaczynasz lubić własne towarzystwo, odkrywasz, że od zawsze byłeś całością. To odkrycie jest jak zrzucenie plecaka pełnego kamieni, który nosiłeś przez 30 lub 40 lat, nie wiedząc nawet, że go masz na plecach. Nagle czujesz lekkość, przestajesz gonić, przestajesz przepraszać za to, że nie masz ochoty wyjść w piątkowy wieczór. Przestajesz tłumaczyć się z tego, że wolisz spacer po lesie od głośnej imprezy. Zaczynasz szanować swoją energię. Bo widzisz, energia życiowa jest walutą, a interakcje społeczne są transakcjami. Niektóre są inwestycją, ale większość to po prostu podatek,
który płacisz za przynależność do stada. Kiedy przestajesz płacić ten podatek bezmyślnie, stajesz się bogaty wewnętrznie. Zaczynasz akumulować moc, która wcześniej wyciekała przez szczeliny pustych rozmów. Musimy też rozróżnić dwa pojęcia, które w języku potocznym często są mylone, ale w istocie są jak ogień i woda. Bycie samotnym, a bycie osamotnionym. W języku angielskim mamy na to piękne słowa solitude i loneliness. Loneliness, czyli osamotnienie, to ból wynikający z braku. To uczucie, że czegoś ci brakuje, że nikt cię nie rozumie, to tęsknota za wypełnieniem pustki z zewnątrz. To jest stan ofiary. Ale solitude, czyli ta szlachetna samotność, o której mówimy, to stan pełni. To, jak mówią niektórzy mędrcy, chwała bycia samym. To moment, w którym cieszysz się sobą tak bardzo,
że obecność innej osoby byłaby miłym dodatkiem, ale nie jest koniecznością. To jak różnica między głodem a apetytem na deser. Kiedy jesteś głodny, zjesz cokolwiek, byle przeżyć. To są desperackie relacje międzyludzkie. Ale kiedy jesteś syty, syty własną obecnością, własną świadomością, możesz delektować się obecnością innych na zupełnie nowym poziomie. Bez desperacji, bez czepiania się, bez wampiryzmu emocjonalnego.
I tu dochodzimy do sedna sprawy, do tej tajemnicy, którą odkrywają mistycy i pustelnicy od tysięcy lat. Kiedy przestajesz uciekać przed sobą, kiedy przestajesz zagłuszać ten wewnętrzny głos radiem, telewizją czy plotkami, odkrywasz, że to, kim naprawdę jesteś, nie jest tą małą, przestraszoną osobą, za którą się uważałeś. Odkrywasz, że pod warstwą myśli, lęków i wspomnień jest obecność. Czysta, spokojna, obserwująca obecność. To jest to samo ja, które patrzyło twoimi oczami, gdy miałeś 5 lat, 10 lat i które patrzy teraz. Ciało się zmieniło, umysł nabrał wiedzy i blizn, ale ten obserwator w środku jest niezmienny. W hałasie świata nie możesz go usłyszeć. To jak próba usłyszenia szeptu w środku burzy. Samotność ucisza burzę. I wtedy zaczynasz rozumieć, że nie jesteś kroplą w oceanie, ale całym oceanem w kropli. To brzmi górnolotnie, wiem, ale jest to doświadczenie bardzo namacalne. To ten moment, gdy patrzysz na drzewo i nie nazywasz go w myślach drzewem, ale po prostu czujesz jego istnienie. I czujesz, że twoje istnienie i jego istnienie są częścią tego samego procesu. Więc jeśli czujesz, że oddalasz się od starych znajomych, że tematy, które kiedyś cię bawiły, teraz wydają ci się płaskie i nudne, nie martw się. To nie jest arogancja. To jest dojrzewanie. To jak wyrastanie z ubrań, które stały się za ciasne. Twoja dusza, twoja świadomość rośnie i potrzebuje więcej przestrzeni. Potrzebuje przestrzeni ciszy, by rozwinąć skrzydła. Społeczeństwo będzie próbowało cię ściągnąć z powrotem. Będą pytać, co się z tobą dzieje, dlaczego jesteś taki smutny, może powinieneś wyjść do ludzi. Oni projektują na ciebie swój własny lęk przed pustką. Dla nich bycie samemu oznacza bycie niekochanym. Dla ciebie bycie samemu oznacza kochanie siebie na tyle, by nie zadowalać się byle jakością. To akt odwagi. Bo najtrudniejszą rzeczą na świecie jest stać prosto, gdy wszyscy inni klęczą przed bożkiem konformizmu. Zauważysz też, że wraz z tą zmianą zmienia się jakość twoich relacji. Kiedy już nie potrzebujesz ludzi, by czuć się dobrze, zaczynasz przyciągać ich w zupełnie inny sposób. Stajesz się jak latarnia morska. Ludzie lgną do tych, którzy są osadzeni w sobie, do tych, którzy mają w sobie spokój. Twój spokój stanie się magnetyczny. Będziesz mógł wejść w tłum i nie zostać przez niego wchłoniętym. Będziesz mógł rozmawiać i słuchać głębiej, bo nie będziesz już zajęty myśleniem o tym, jak wypadasz w ich oczach. Będziesz tam naprawdę obecny, a nie tylko jako awatar szukający akceptacji.
Twoje tak będzie znaczyło tak, a twoje nie będzie potężnym, niepodważalnym nie. I nikt nie będzie miał ci tego za złe, bo będzie płynęło z miejsca prawdy, a prawdę, nawet trudną, ludzie instynktownie szanują. To jest droga powrotna do domu. Nie do domu z cegieł, ale do domu twojej istoty. Kiedy zaczynasz lubić być sam, to znak, że zaprzyjaźniłeś się z jedyną osobą, z którą na pewno spędzisz każdą sekundę reszty swojego życia, z samym sobą. Czy może być ważniejsza przyjaźń? Czy może być większe osiągnięcie niż to, by czuć się komfortowo we własnej skórze, bez potrzeby ciągłego odwracania uwagi? Więc następnym razem, gdy poczujesz ten impuls, by zostać w domu, by wyłączyć telefon, by usiąść przy oknie i patrzeć na deszcz, nie walcz z tym. Nie czuj się winny. Uśmiechnij się do tego uczucia. Powitaj je jak starego przyjaciela, który przyniósł ci klucz do celi, w której siedziałeś dobrowolnie przez tak wiele lat. Drzwi są otwarte. Świat na zewnątrz jest głośny i kolorowy i możesz tam wyjść. Kiedy tylko zechcesz, by się bawić. Ale teraz wiesz, że masz sanktuarium. Masz miejsce, gdzie nie musisz być nikim, gdzie nie musisz niczego udowadniać, gdzie nie musisz niczego kupować ani sprzedawać. Miejsce, w którym po prostu jesteś. I to wystarcza. To zawsze wystarczało. W tym byciu samemu odkrywasz, że nigdy, przenigdy nie byłeś naprawdę sam, bo jesteś utkany z tego samego materiału co gwiazdy, co wiatr, co cisza między nutami. I w tej ciszy słyszysz wreszcie muzykę, do której tańczy cały wszechświat.